Serwus muzykanci. Na platformie szkoleniowej Akademii Muzykanta od samego początku, czyli od ponad dwóch lat, jest wiązanka sto lat toastów. Jest tam takie fajne jedno operowe sto lat i idzie mniej więcej tak. Tylko sobie jakieś tonacje złapię. Z białego. Jakby ktoś kiedyś mówił Ci, że gramy z białego, to znaczy, że gramy z C-dur. Idzie tak. <clears throat> Sto lat, sto lat! Lepiej zostawmy to panu Henrykowi z Rzeszowa. On tego się nauczył na platformie i on będzie o wiele lepiej, jak on to zagra. Także zapraszam. Także wielkie brawa dla pana Henryka. Jeżeli miałeś dzisiaj w tym dniu sto lat, to pan Henryk właśnie zagrał piękne operowe sto lat dla Ciebie. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jakim zagrasz.